Dzień dobry. Nie wiem, jak wasza noc, ale ja swoją spędziłem w parku, <laughs> gdyż nie mieliśmy gdzie spać. Więc się po prostu położyliśmy na trawce w parku i było bardzo przyjemnie. Tylko rano nas obudziły zraszacze. Eee, <laughs> zraszacze nas obudziły, więc poszliśmy tam o, pod to drzewko. I tam pan powiedział później, tam sobie spaliśmy jakoś z dwie godzinki. Tam pan powiedział, że nie możemy leżeć, bo to jest jakiś fort taki i tutaj nie można leżeć. I też nas znowu przegonił. Nie musieliśmy wracać na trawkę. Już zraszacze nie działały. Fajny parczek. Szczęście w ogóle, że tutaj park był w tym mieście. To miasto jest w ogóle nazywane Al-Ain. Al-Ain, bo jestem dalej, dalej w tym mieście przygranicznym. Dzisiaj będziemy wracać do Omanu, szukać jakiejś plaży <clears throat> do spania. Eee, no, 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 to miasto Al-Ain jest nazywane miastem ogrodów, gdyż jest tu niebywale dużo parków. No i faktycznie jest tutaj bardzo zielony, ten park jest przepiękny, naprawdę. Nigdzie jeszcze tutaj nie widziałem takiego ładnego parku. No i takie to życie. Czasami jak się nie ma gdzie spać, to się trzeba położyć w parku. Szczęście, że mieliśmy gdzie spać. A tu jest bardzo w ogóle bezpiecznie. Tak wydaje mi się, że i w Zjednoczonych Emiratach, i w Omanie. Oman w ogóle jest najbezpieczniejszym państwem, jednym z najbezpieczniejszych państw na świecie. Więc tam nie ma z czymś takim problemu w ogóle, to jakoś nie czuję takiego zagrożenia. Śpiąc gdzieś tam po prostu na trawce w parku, że ktoś mnie okradnie. Totalnie. Kto by tutaj okradł takiego biednego Europejczyka? Powiem wam, że uwielbiam brać prysznic na świeżym powietrzu. Jest to jedno z moich top trzech ulubionych uczuć. Zaraz obok Zaraz obok spania pod gołym niebem i kąpania się nago w zbiornikach wodnych. Wiecie, takie opływanie nago. Dotarliśmy tutaj wczoraj na tę plażę i okazało się, że to jest taka plaża, wiecie, taka z rzeczami różnymi. I są tutaj normalnie łazienki i prysznice, więc się możemy luksusowo umyć. A nie ma aż tak dużo ludzi. Są jacyś, najwięcej chyba sprzątaczy tutaj <laughs> jest. E, sprzątaczy takiej obsługi, która tutaj ogarnia jak, jakby teren dookoła. A tak ludzie, no teraz są dwie grupki i to jest ogromny teren, więc w ogóle nam nie przeszkadzają. Wieczorem się trochę więcej ludzi tutaj robi. I są też to jakieś takie place zabaw i restauracje. No i całkiem spoko, bo sobie pochillkujemy. Zostajemy tutaj jeszcze do jutra. Eee, fajnie, że, że mogę sobie tak trochę odpocząć, bo już ostatnio byłem zbyt zmęczony. Cały czas, cały czas jeździliśmy, spaliśmy w jakichś dziwnych miejscach, to łapanie stopa. A, no idzie człowieka wykończyć. Już byłem zbyt zmęczony, nie chciałem się ani nagrywać, ani nic. Jeszcze byłem trochę przeziębiony, więc cieszę się, że sobie tak trochę odpoczniemy przez te dwa dni, bo mamy tutaj dosłownie utopię i chillerę, naprawdę. Cały dzień nic, tylko można sobie siedzieć na plaży i czytać Kindla, i czytać jakieś książki tam. Zaraz się wybieramy do miasta. Miasto jest jakieś dziesięć minut drogi autem stąd. Musimy kupić jakieś rzeczy do jedzenia. No i spoczko, bo są takie drzewka, gdzie możemy sobie w cieniu posiedzieć. A nie, że namiot cały dzień się praży w słońcu. I nawet ławeczkę mamy. Fajne rzeczy do jedzenia. Eee, w restauracji jakiejś. Dalej była taka restauracja, gdzie było tam coś otwarte.
Uh, two weeks now.
No to łapaj, a nie.
Byliśmy w sklepie i to był nasz największy wysiłek poczyniony chyba dzisiaj. Nakupiliśmy fofołów i teraz dalej możemy nic nie robić.
Mleczek. Kartonika.
Village.
Dobra, korzystając z tego, że mamy tutaj takie udogodnienia łazienkowe, to jeszcze chociaż pranko jakieś zrobię. Bo już nie będę miał w czym chodzić niedługo. Wiecie, co jest ciekawego w tej plaży? Że teraz jakby woda, woda jest tutaj, a rano woda będzie dotąd, dotąd. To są jakieś takie odpływy w ciągu dnia. I dzisiaj sobie poszliśmy do wody. Się gdzieś tam kąpaliśmy tam w tej wodzie, to jest dość płytko cały czas. Eee, byliśmy może w tej wodzie, ja wiem, no niecałą godzinę. Wychodzimy, a tu już wody praktycznie nie ma. <laughs> Znacznie płyciej było. Mm.
Mm.
Jak się nazywa croissantem?
Kto tak w sumie to nazywa croissant?
Kończymy nasz kemping plażingowy. Ci ludzie tutaj w ogóle są tacy mili, bo tutaj byliśmy jakoś ze trzy dni w sumie na tej plaży. Dwie noce byliśmy na tej plaży. No i tutaj cały czas jakaś ekipa jest, tak sprząta i tak dalej. Więc oni <laughs> e, codziennie się z nami jakoś tam witali i w ogóle. Teraz jak widzieli, że się pakujemy, to już, to już się ze mną żegnali i śmieszne to jest. Ci ludzie tutaj są tacy mili strasznie, że to jest nie, niemożliwe. Omańczycy i tak samo ci i tak samo ci ekspaci właśnie z Indii. No bardzo mili są ci ludzie. Dzisiaj wracamy do Maskatu, e, bo jutro mamy wylot. Tak, jutro mamy już wylot do kolejnego kraju. Już w sumie do kraju docelowego, skąd już nigdy nie, nigdzie nie będziemy latać. Przez nie wiadomo ile. Zobaczymy, ile tam zostaniemy.
<sighs> No, ale tam już raczej nie będziemy latać, tam już raczej będziemy jeździć. A gdzie? To się dowiecie w kolejnym odcinku.
Uh, please send my regards to Robert Lewandowski. Huh?
Jesteśmy w Maskacie. Poszliśmy do jakiegoś mega ekskluzywnego centrum handlowego, dlatego że chcemy sobie kupić mega ekskluzywne rzeczy. Tak naprawdę to Aliza potrzebuje coś tam z Decathlona, a tylko tutaj był Decathlon. No, więc pojechaliśmy tutaj. A ja tutaj chodzę z gaciami na wierzchu. <laughs> W sensie tutaj, na plecaku, nie że bez, z majtkami na wierzchu. Eee, no, więc idziemy robić shopping w Decathlonie. Idzie gwiazda. Miło, gdyż w Maszku są wege opcje. Jest jakiś burger wege. Zaraz go spróbujemy. I jest też karak tea. To jest taka herbata z przyprawami omańska. Wcześniej ją piłem. No okej. Okay. Nie wiem, jakie to jest dokładnie. Coś chyba z szafranem. <clears throat> Eee, smakuje trochę jak czarna herbata z mlekiem po prostu. Tutaj w Maku jest lepsza niż wcześniej piłem. Wcześniej piłem w jakimś takim miejscu i po prostu to czarna herbata z mlekiem. Tutaj trochę ten szafran tak czuć. Albo jakieś inne przyprawy, nie jestem pewien. Całkiem pyszna. Całkiem pyszna jest ta maczkowa. Zaraz zobaczymy te burgerki wege, jakie tutaj są. W Zjednoczonych Emiratach.
To należy chyba do, do tego samego.
Wyobraźcie sobie, że byliśmy w tej galerii handlowej i z niej totalnie nie ma wyjścia dla pieszych. Jest tylko dla samochodów. Więc musimy iść przez autostradę normalnie, bo to się nie da normalnie wyjść chodnikiem czy coś.
I don't know why you don't like that.
Okay. My coffee. Yeah, yeah, yeah. Okay. Six.